Właśnie pająk łapie swoją zdobycz. Wpadła w sidło. Nie da rady, nie da rady. I po imprezie. No ja tam pająków za bardzo nie lubię. Zobaczcie, co robi. Zobaczcie. Oczywiście to jest, to jest na żywo, można powiedzieć. Widzicie, jak pająk załatwia swoją zdobycz, by sobie zjeść. Widzicie? I tak to właśnie wygląda u pająka. Tak zawija swoją zdobycz pajęczyną. Już bąk czy tam trzmiel nie da rady wyjść z tej sytuacji. Nie ma szans po prostu. Najmniejszych szans. Ale zawija tą pajęczyną. Mam nadzieję, że dobrze widać. No nic. To już jest bez szans ta akcja. Zobaczcie, jak to długo trwa. Już ponad dwie minuty. Widzicie? Dobra. Akcja jak się patrzy. Zapytasz, czemu nie pomogłem, bo taka jest kolej rzeczy. Tak to działa w przyrodzie. Jest to normalne. A pająk teraz czeka sobie z boku. I prawdopodobnie to już jest tyle.